Dziś mam dla Was krótki poradnik na temat tego, jak nie wykonywać ściągania drążków wyciągu górnego nachwytem do klatki piersiowej. Bardzo często na siłowniach i w klubach fitness można zauważyć osoby wykonujące to ćwiczenie w ten, ten albo nawet ten sposób. Jeśli którykolwiek z tych scenariuszy wydaje Ci się znajomy, koniecznie zostań do końca tej rolki. A jeśli znasz kogoś, kto może poprawić swoją technikę wykonania tego ćwiczenia, koniecznie podeślij mu ten materiał. Aby w prawidłowy sposób wykonać ćwiczenie, musimy uświadomić sobie fakt, że jest to ruch w płaszczyźnie pionowej. Zatem ustawienie naszego ciała względem linki i drążka powinno być równoległe, natomiast tor ruchu prostopadły do podłoża. Złap drążek na szerokości swobodnie wyciągniętych rąk nad głowę, nie za wąsko i nie za szeroko. Napnij mięśnie brzucha i bez zmiany pozycji zacznij dynamicznie ściągać drążek pionowo w kierunku klatki piersiowej, zbliżając łokcie w kierunku tułowia. Przytrzymaj w napięciu pół sekundy i swobodnie zacznij wracać do pozycji wyjściowej, kontrolując spokojnie ruch w górę, oporując ciężar, skupiając się na uczuciu napięcia w plecach tuż pod łopatkami. Kontroluj tempo i dostosuj ciężar względem swoich możliwości. Jeżeli ten sposób przekazywania wiedzy przypadł Ci do gustu, daj znać w komentarzu i obserwuj po więcej.